My team is Lukasz Jankowski and Kamil Antoniewicz. Lucas been working for, this will be the third season, and Kamil for the first season. Lucas, I got in contact through um, a friend in contact in, in Germany, and when I was looking for a new team, and uh, yeah, then through the window we then got in contact with Kamil through Lucas and made the deal pretty quick and, and got it all organized for the new season.
Ja odpowiadam za gaźniki, za sprzęgła. Kamil odpowiada za umycie motocykli. Także mamy tą pracę podzieloną. Oczywiście składamy, jeśli przychodzi do złożenia motocykli, robimy to we dwoje, także każdy wie, co ma robić.
U Roberta pracuję od tego sezonu dopiero. Ostatnie dwa sezony spędziłem w Niemczech u Maxa Dilgera, u zawodnika, który jeździ obecnie w drugiej lidze. I od tego sezonu jestem u Roberta. U Roberta w teamie odpowiadam przede wszystkim za to, żeby motory były czyste, jak przyjeżdżamy na zawody, żeby były wypolerowane i wspólnie z Łukaszem po umyciu składamy te motory razem.
To the meeting is um, mostly Lucas, because if not he's getting bored in the van, so he's always wanting to drive. But obviously when we're going on, on long uh, trips, and then they both share the, the driving, and uh, my job is to try and stay relaxed. <laughs>
Gdy jedziemy na zawody, to staramy się kierować z Łukaszem pół na pół. Robert najczęściej wówczas kładzie się do łóżka i odpoczywa, aczkolwiek jeżeli jest potrzeba, gdzie my wspólnie nie dajemy już rady, to Robert też wsiada za kierownicę i też kieruje.
Kto zmęczony, zmieniamy, także trochę on, trochę ja. Przeważnie pół na pół. Robert mówi, co należy zmienić, to mówi, już to mówi nieraz, jak jeszcze kasku nie zdejmie, a jest na motorze. Nieraz kiwnie i wiemy, o co chodzi. Także decyzje ogólnie należą do niego.
Dajemy mu tutaj takie dwie trzy minuty, żeby on ochłonął. Wówczas my w tym czasie ustawiamy sobie dmuchawy, rozbieramy tylne koło i wówczas Robert do nas podchodzi już, jak te emocje troszeczkę opadną i, i wówczas zazwyczaj dyskutujemy wspólnie na temat ustawień. No i wspólnie wybieramy najlepszą dla nas opcję na, na kolejny bieg.
So obviously he's like been good mates with me for the last two seasons or two years, even longer. And um, yeah, he's still uh, involved heavily in, in Speedway. So, um, you know, he's coming along to, to give some tips and advice and um, yeah, just be a part of my team.
Jason Crump jest z nami, on zazwyczaj albo najczęściej jest z nami na Grand Prix. Był z nami też tutaj na Mistrzostwach Ekstraligi Indywidualnych w Toruniu. Współpraca z Jasonem wygląda na tą chwilę dobrze, wszystko, wszystko przebiega w porządku.
Wówczas podczas Grand Prix to Jason rozmawia z Robertem na temat ustawień i to oni wówczas podejmują najczęściej decyzję, a nam tylko ta decyzja jest wówczas przekazana i my to wprowadzamy w życie. My pracujemy u zawodnika z Grand Prix. Tutaj wszystko musi być dopieszczone i wylizane, także tutaj nie ma rzeczy, na które możemy sobie pozwolić, żeby tam coś było niezrobione. Pewnie są takie rzeczy, gdzie przykładowo musi coś zawsze w tym samym miejscu stać, czy ten sam laczek musi założyć. Ma takie swoje niektóre rzeczy, na które my już wiemy, że musimy zwrócić uwagę, ale to są niuanse, to po prostu przykładowo Łukasz zawsze zakłada Robertowi Kevlar. Raz ja chciałem założyć, powiedział nie, nie, Łukasz zawsze zakłada.